Naprawdę nie potrzebujesz dietetyka, żeby zdrowo się odżywiać i schudnąć. Wiesz dlaczego? Dietetyk jest specjalistą, który ma ogromną wiedzę i jest zdecydowanie potrzebny, kiedy chcesz zrealizować jakieś określone cele, na przykład fitnessową sylwetkę. Ale do zdrowego życia nie jest absolutnie potrzebny. W żywieniu nie chodzi o wyrafinowane przepisy czy skomplikowaną dietę, ale o zdrową podstawę. Zanim zdecydujesz wydać się fortunę na suplementy czy specjalistów, spróbuj wdrożyć łatwe i niejednokrotnie darmowe nawyki, które naprawdę mogą zmienić Twoje życie i sylwetkę. Skup się na tym, żeby Twoja dieta składała się w 90% z nieprzetworzonych produktów. Spróbuj je ograniczyć, nie wyeliminować. Te 10% zostaw na przyjemności. Burger albo nawet dwa od czasu do czasu niczego nie zniszczą i nie przekreślą. Po prostu wróć do swoich zdrowych nawyków i się ich trzymaj. Eksperymentuj i sprawdzaj, co u Ciebie działa, a co nie. Bo to nie jest tak, że wszystko, co działa u mnie czy u kogoś innego, u Ciebie też zadziała. Jeżeli potrzebujesz inspiracji i pomocy w dopasowaniu diety do Twoich potrzeb, zapisz się do mojego kanału, a Ci w tym pomogę.